Jaką najbardziej zawstydzającą rzecz twoje dziecko kiedykolwiek powiedziało publicznie? Myślałam, że jestem przygotowana na wszystko. Kolki, napady złości, rzucanie się na podłogę w centrum handlowym, ale nie miałam pojęcia, że największe zagrożenie dla mojego zdrowia psychicznego będzie miało metr wzrostu, różowe trampki i zero filtra na buzi. Wszystko zaczęło się całkiem niewinnie, w zwykły wtorek. Poszłyśmy z moją czteroletnią córką Emilką na szybkie zakupy do Lidla. Miałam listę, ona była w dobrym humorze. Wózek pełen warzyw, nic nie zapowiadało katastrofy, aż do momentu, gdy ustawiłyśmy się w kolejce do kasy. Przed nami stała bardzo elegancka kobieta. Perfekcyjna fryzura, garsonka, zakupy w stylu żyję fit i mam wszystko pod kontrolą i wtedy Emilka spojrzała na jej pełny wózek i zapytała z pełnym entuzjazmem i donośnym głosem, który odbił się echem między mrożonkami a pieczywem: Mamusiu, czy ta pani kupuje tyle warzyw, bo robi ogromną kupę? Nie mogłam oddychać, kobieta zamarła z torebką jarmużu w dłoni, pan za nami zaczął się krztusić, kasjerka po prostu zamarła i patrzyła na mnie jak na bohaterkę reality show, a ja próbowałam coś wydukać, kiedy Emilka dorzuciła kolejną perełkę. No bo mówiłaś, że warzywa są dobre na robienie kupy, a ta pani ma tyle warzyw, że pewnie robi największą kupę na świecie. Kobieta się roześmiała, jakby to była najzabawniejsza rzecz, jaką usłyszała w tym roku i powiedziała: nie myli się, właśnie robię detoks. I myślałam, że to już koniec, że przeszłam przez ogień i wyszłam cała. Ale wtedy moja córka, zachęcona sukcesem, postanowiła opowiedzieć o naszej rodzinnej łazience. A mój tata siedzi na toalecie tak długo, że mama mówi, że pewnie tam śpi. I zawsze śmierdzi, że aż muszę zakrywać nosek. I tu Emilka zademonstrowała, jak wygląda jej twarz, gdy wchodzi po tacie do łazienki. Mina cierpiącej ofiary z nadmuchanymi policzkami, oczami jak żaba i jękiem Kasjerka parsknęła śmiechem. Pan za nami wyjął telefon i chyba nagrywał, a ja zaczęłam się modlić, żeby ziemia mnie wchłonęła, ale Emilka była już w swoim żywiole. A jak mama miała biegunkę po czekoladzie, to śmierdziało tak bardzo, że tata powiedział, że wyprowadza się do babci. I dodała szeptem, i byłaś cała spocona i krzyczałaś, daj więcej chusteczek. Wzięłam ją na ręce, zostawiłam wózek i ruszyłam w stronę wyjścia jak szalona. Cała czerwona, mając nadzieję, że nikt nie pozna mnie na osiedlu. Ale zanim dotarłyśmy do drzwi, usłyszałam jeszcze, jak ta pani mówi do kasjerki, mój syn powiedział kiedyś w kościele, że tata musi spać na kanapie, bo mama nie goli nóg. I wtedy wiedziałam, że nie jestem w tym sama.